Co robicie, kiedy nie domaga pasja do robienia filmików? Zakładacie Patronite'a, przyjmujecie donacje albo czekacie na jakąś firmę, która napisze do was, że hej, chcielibyśmy zobaczyć nasz produkt na twoim kanale. No i masz, wychodzi Vikings Wolves of Midgard ze studia Games Farm. Gra to taki słodziaszny hack and slash, czyli po naszemu rąbanka na modłę Diablo, w której aż miło popatrzeć, jak przeciwnicy rozdziabywani są na lewo i prawo. Ponieważ recenzja byłaby moralnie wątpliwa, z okazji premiery gry o wikingach skleciłem dla was taki retrospekcyjny materiał o moich ulubionych grach, no właśnie o wikingach. I tak jak w przypadku komiksów trzeba powiedzieć, że Thorgal wielkim dziełem jest, tak samo mówiąc o grach mamy takie żelazne pozycje, bez których wszystkie stare nerdy biadoliłyby bez końca. Zaginieni wikingowie tak naprawdę równie dobrze mogliby się nazywać Trzech Muszkieterów albo Wojów Mirmiła, bo była to klasyczna platformówka z kilkoma postaciami, w tym przypadku trzema, które dysponując różnym zestawem umiejętności próbowały przebić się przez szereg etapów w tak kipiących wikingowym klimatem sceneriach, jak statek kosmiczny, starożytny Egipt czy świat rodem z kreskówki. Sformułowanie zestaw umiejętności to z kolei nad wyraz łaskawy eufemizm, bo po prostu pierwszy potrafił skakać i rozwalać głową mury, drugi ciąć i strzelać z łuku, a trzeci wykorzystywać swoją tarczę do obrony i innych takich. Jednak przeszło ćwierć wieku temu wystarczyło to, by stworzyć całkiem udany hit, z którym spędziłem sporo miłych chwil. Nie wiem, czy w ogóle warto jest walczyć z tym mitem, jakoby wikingowie byli ludzikami z rogami na hełmach, no ale ciężko wyobrazić sobie luzacką popkulturową grę w tych klimatach bez tego właśnie nakrycia głowy. A kończąc temat, oczywiście zawsze wielkim zwrotem akcji, gdy mówi się o trzech wikingach, jest to, że tajemniczą firmą Silicon and Synapse jest Blizzard i gra została uhonorowana przez nich w innej grze o wikingach. Gdzie nie dość, że mamy wikinga, który jest Transformersem, to jeszcze jest on głównym bohaterem gry w grze w kantynie na statku Hyperion. Och, no i Blizzard nie powstydził się swojego dziedzictwa nawet w Heroes of the Storm, gdzie trójca bohaterów wystąpiła w roli jednostki w trzech osobach wikingowskich.
Don't mess with the Vikings! That's right!
Gdyby to była lista, na której pozycja zależała od względów sentymentalnych, The Lost Vikings z pewnością uplasowaliby się bardzo, bardzo wysoko, ale jedziemy bez ładu i składu.
Och, podczas gdy Electronic Arts przeżuwało resztki starego BioWare, czy jak to się u nas mówi BioWare, część ekipy z rozumem i godnością człowieka, chcąc uniknąć nadchodzących katastrof, znamy te cudeńka, uciekła z pożeranego przez korporację statku i założyła własne studio. Banner Saga powstała na wielkiej, pierwszej fali zachwytu Kickstarterem. Twórcy naobiecywali cudów, miał to być powrót do wspaniałych, pionierskich czasów, kiedy to liczył się pomysł, włożone w produkcję serce i arkusze tekstu opisujące piękno przyrody. No i niespodzianka, wbrew częstym porażkom świata zbiórek społecznościowych, udało im się zrealizować plany. Inspirowana nordyckimi wierzeniami Banner Saga to mroczna historia wielkiej wyprawy w świecie, w którym umarli bogowie, zatrzymało się słońce i nawet nie można już spokojnie sobie wczytywać i zapisywać gry, bo twórcy zechcieli, by gracz kształtował wydarzenia oraz fabułę nie tylko swoimi zwycięstwami, ale też porażkami. Bardzo urocza, baśniowa produkcja, lekko ckliwa, więc przejdźmy do tytułu, na który wszyscy czekali. Zacznijmy od tego, że uwielbiam Human Head Studios za dwie rewelacyjne rzeczy. Pierwszego Preya z kreatywnymi pomysłami, klimatem i rewelacyjną, mroczną wizją inwazji obcych. Oraz za ich debiut, czyli właśnie grę o wikingach, która niestety zestarzała się koszmarnie. Jak dzisiaj spotykam ludzi, którzy narzekają, że teraz gry są monotonne i mają powtarzalny gameplay i kiedyś było lepiej, z chęcią posadziłbym ich przed ich ulubionymi hitami i kazał grać. W Rune po prostu leźliśmy bohaterem liniową ścieżką, tłukąc kolejne wyskakujące kreatury. Typowa pecetówka z okresu przełomu wieków, kiedy człowiek cieszył się, że ilość bugów pozwala na jej ukończenie. Zastanawiacie się pewnie, czym więc jarali się starożytni hardkorowcy, nie mogący zdzierżyć dzisiejszych tandetnych gier, w których należy zbijać ciosy, liczyć się z konkretnymi klatkami animacji przy ich wyprowadzaniu, skomplikowanymi strefami trafień, analizować statystyki z dziesiątkami parametrów. Oto przed wami przedwieczny, doskonały system walki z run. Czyli lewym myszkiem bijesz, prawym blokujesz, na wsadzie chodzisz, parę kombinacji by się może znalazło. Tak czy siak dla prymitywnych, żyjących wówczas graczy to było to. Wrogowie sikali juchą i gubili kończyny, do tego bardzo podobał mi się taki złodupny sposób, w jakim uzupełnialiśmy zdrowie, to znaczy mogliśmy zwyczajnie skubnąć pieczeń, ale też zeżreć jaszczurkę albo wychylić kufla i...
Tak, właśnie swego czasu uwielbiałem Rune wraz z Multikiem. Nie wyobrażałem sobie niczego lepszego ponad urządzającego masakrę gościa z brodą i siekierą, ale szczerze, gra okazała się największym rozczarowaniem tego zestawienia i cieszę się, że nagrywanie materiału z niej mam już za sobą. Morał ogólnie z tego taki, że wspomnienia powinny zostać w głowie. Na szczęście następny kandydat nie zdążył się jeszcze zestarzeć. Do hymnu.
Dragon Ball.
Co tu dużo gadać, Skyrim to był strzał w dziesiątkę, to taki stereotypowy świat wikingów z komiksów głupawych, podniesiony do potęgi, górzysta kraina, lodzik, śnieżek i inne przyjemności uprawiane tam ku uciesze zamieszkujących ją brodatych hipsterów. Sam odkryłem Skyrima dosyć późno, dość długo po premierze i w sumie ciężko cokolwiek mu zarzucić. Kochana przez miliony, świetnie skrojona gra, posiadająca magiczną estetykę, wciągający gameplay nastawiony na długie, długie godziny zmulania. W ogóle, w Bethesdzie jest taka legenda, tak bardzo spodobała się utworzona formuła, że postanowili przenieść ją na grunt post-apo. I po zmianie tekstur, mapki narodził się
Preston Garvey. I've gotten word about a settlement that's being threatened by raiders.
Fallout 4. Pomimo tego, że był to kiepski, wręcz najgorszy Fallout, gra sprzedała się nieźle i w sumie grało się w nią też całkiem fajnie. Dlatego, skoro jesteśmy przy niewypałach... Kolejna historyjka. Sony obecnie wprost nie może nacieszyć się faktem, że jednemu z ich dyżurnych wyrobników coś się w końcu udało. To coś to Horizon Zero Dawn. Świetna wizja świata przyszło przeszłości, gdzie odziane w skóry dzikusy walczą z zaawansowanymi maszynami. Nie wszystkie firmy mają jednak tyle szczęścia na rynku. Było sobie takie coś jak Silicon Knights, cudowne dzieci branży, to oni dali nam przygody uroczego wampirka Kaina, a GameCube'owi świetne Eternal Darkness oraz remake kultowego MGS-a. Oczarowany ich umiejętnościami Microsoft zamknął ich w swojej piwnicy i kazał stworzyć grę, która sprzeda milionom wspaniałą konsolę Xbox 360. Oczywiście przy okazji odwracając uwagę od jej problemów. I na papierze wszystko wyglądało doskonale. Mieliśmy ludzkość walczącą z maszynami, ziemia była skuta lodem, panowała tysiącletnia zima po bombardowaniach nuklearnych. Bogowie to byli po prostu obrońcy ludzkości z wszczepami. Ogólnie futurystyczna wersja nordyckich mitów umieszczona w przeszło przyszłości. Wszystko to podane zostało w wersji Diablo spotyka Devil May Cry. Niestety, jak to z grami bywa, czasami coś po prostu nie zagra. I tak było właśnie z Too Human. Gra okazała się zwykłym, monotonnym, kompletnie pozbawionym magii slasherem. A właściwie hack and slashem.
Na domiar złego jego twórcy nie opłacili rachunków za korzystanie ze słynnego Unreal Engine, sprawa trafiła do sądu i Silicon Knights przestali istnieć. Po tej smutnej historii czas na sytuację, którą nazwałem sobie odwróconym run. Viking Battle for Asgard to spadkobierca innej gry, Spartan Total Warrior. Po tytule chyba nie macie już wątpliwości, kto jest producentem. Ogólnie główną atrakcją Spartana miały być walki z udziałem olbrzymiej liczby jednostek, co zresztą wiązało się z opowieściami, jak to autorzy wykorzystali tajny podzespół ukryty w konsoli PS2, o którym istnieniu nikt do tej pory nie wiedział. Na szczęście Viking obył się już bez tego typu bajek. Szczerze mówiąc, Viking to taki odwrócony run, bo grało mi się w niego dużo lepiej teraz niż przed laty i to prawdopodobnie dlatego, że kiedyś siekanek mieliśmy dużo więcej i jakoś zwyczajnie nie zrobił na mnie wrażenia. A to naprawdę bardzo przyjemny średniak z otwartym światem, takim płynnym, rytmicznym systemem walki, elementami rozwoju postaci i tym pierwiastkiem, który bardzo sobie od czasów run cenię, to znaczy bezpardonową brutalnością. I tak oto zbliżamy się do końca tej wyliczanki. Czas na tytuły, na które albo nie miałem czasu, albo się ich po prostu bałem. Na przykład tak jest z For Honor. For Honor jest Ubisoftową wizją cudownej krainy, gdzie to ścierają się samuraje, rycerze i wikingowie. Jednak w oczekiwaniu na DLC z piratami i rzymskimi legionistami przyglądam się póki co kontrowersjom związanym z kodem sieciowym oraz strasznymi niesprawiedliwościami balansu. I boję się właśnie zagrać, bo niesmak po innych przypadkach z krainy U niestety pozostał. Kolejną grą na liście jest Northgard. Strategia zdająca się być właśnie Settlersami XXI wieku z wikingami w roli głównej, póki co grzecznie siedzącymi sobie w inkubatorze wczesnego dostępu. I jeszcze jedna opowieść. Dla pewności wypytałem ludzi na swoim Twitterze o propozycje tytułów, które mógłbym przegapić. Kilka razy pojawiła się tam starusieńka seria Cultures. Ciekawe jest to, że zrobiona została przez gości będących głównymi twórcami Settlers 2. No i zwrot akcji jest tutaj taki, że A. Nadal żyją i B. Niedawno wypuścili Valhalla Hills, która jak widzicie też wiąże się z tematem i którą można jeszcze złapać bardzo tanio w bundlu, a w kwietniu nawet na konsolach. I tak oto dotarliśmy do momentu, w którym w końcu powiem wam coś o tytule, z którego powodu wszystko to wynikło. Vikings Wolves of Midgard to hack and slash. Nie odkrywa gatunku na nowo i ma po prostu dawać dużo radości. Poruszę tu tylko kilka rzeczy, które rzuciły mi się w oczy. 1. Miłe efekty siekania, dzięki którym czuć, że ciosy mają moc, którą potęguje poczciwy efekt szmacianej lalki.
2. Śniegowy fetysz. W śniegu zostawiamy bardzo ładne ślady. Taka pierdołka, ale mnie to cieszy. 3. Jeśli cały czas łapiecie się za głowę, widząc chłopców i dziewczęta łażące po straszliwym mrozie bez żadnych skutków ubocznych w postaci zapalenia płuc, to tutaj za głowę się nie złapiecie, bo w grze jest prosty system marznięcia, a właściwie obrażeń środowiskowych, ale na śniegu objawia się to tym, że czasami trzeba zatrzymać się przy ognisku. Numer 4. W grze mamy znane z Diablo 3 na konsolę turlanie się, z czym wiąże się od razu numer 5, którym jest moim zdaniem bardzo fajnie wyważony poziom trudności. Z umiejętności trzeba korzystać w każdych warunkach i nie ma bzdur znanych z pewnej polskiej gry, gdzie najwyższy poziom był jawnie skopany i jej siwy bohater musiał walczyć pół godziny z głupim szczeniakiem. Tak czy siak to już wszystko, co z wielkiej miłości do was, drodzy widzowie, przygotowałem. Pamiętajcie, że zawsze z niekrytą radością kasuję te, czytam nawet najbardziej krytyczne komentarze i opinie, dlatego dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Bye.